Siemaneczko wszystkim. Dzisiaj sobie jedziemy na Simsonie s51. Simsonek jest po lekkim remoncie silnika ogólnie. Po wymianie łożysk. Nowe uszczeleczki, wszystko praktycznie fajnie zrobione. Problem był lekki z regulacją biegów, ale dało się wszystko ogarnąć, wszystko tak fajnie. Kurwa mać. Trzeba mocno biegi wciepać, bo kurde, no ogólnie to z jedynki na dwójkę tak jest ciężko, ale jest wszystko do ogarnięcia, nie? To się trzeba przyzwyczaić. Skręcimy sobie w prawo teraz. Ogólnie wszystko fajnie działa. Aktualnie jadę sobie na chińskim gaźniku pz16, bo na oryginalnym coś nie chciał chodzić, ale już nie chciałem kupować nowego gaźnika, tylko założyłem taki chiński na próbę, zobaczyć, czy to w ogóle będzie działać. No i powiem wam, nawet fajnie sobie chodzi. Na zimnym może czasem lekko ma problem odpalić, ale to jest... Popchać go parę metrów to jest nie problem ogólnie. Jadę sobie w spodenkach i bluzie, jest nawet fajnie ciepło, jest 10 rano gdzieś tak mniej więcej. A pojedziemy sobie tutaj wałem. No ogólnie trzeba te biegi tak jakby mocno wrzucić, bo jak się lekko wrzuci, to jest to jakby luz. A podczas regulacji jak się regulowało, to tam obrót w lewo, pół obrotu w prawo, takie o, to już nie było. O, zając zapierdala. No ty kurwa. Redukcja na 2 i gonimy. Dawaj chuju. Szybciej.
Dogonię cię. Kurwa, prawie 50 masz. O, ale idzie. Skurwesyn. A spierdolił. Dobra, czwóreczka. No i wracając do tych biegów. Pół obrotu w lewo, czy tam w prawo, to już był problem, bo na przykład była jedynka, dwójka, trójka, a czwórki znowu nie było, nie? A jak się tam cały obrót przekręciło, no to wszystkie biegi były, ale jak się redukowało, to znowu tam nie łapało biegów. No i taki o myk tutaj był, że teraz wszystkie biegi są, tylko wszystko jak się redukuje, wszystko jak się wbija do góry, na wyższe. Tylko że po prostu trzeba je troszkę lekko mocniej wbić. Teraz wam pokażę ten gaźnik, nie wiem, czy będzie widać. No trzeba jeszcze filterek tutaj założyć albo taką rureczkę, ale na razie sobie działa fajnie. Powiem wam, że ja lubię takie stare motocykle. Dwusuwy oczywiście typu Komar, WSK, Simsonek, MZK, bo to po prostu ten dźwięk jest zajebisty. Z wszystkich tych Komarków, Simsonów, to dźwięk jest po prostu zajebisty, bo te wszystkie AM6, te nowe, to takie kurde pierdziki ogólnie. Nie lubię tego dźwięku takie. Simsonek oczywiście, powiem wam, że jest oryginalny, tak mi się wydaje. Teraz tylko był taki remont silnika, bo nie odpalał. Tam były wymieniane łożyska na skrzyni, na wale. No i sobie wszystko fajnie działa. Zalałem sobie niedawno, o w sumie dzisiaj, funkielnówkę, benzynkę, 1 litrę. Nie wiem ile na tym obiadę, ale myślę, że wyjeżdżę się ponad czasy. No i sobie tak można jeździć. Czwarty bieg, 40 na godzinę. Ledwo, ledwo co gazu. No i tak sobie można jeździć.
Dobra, ja będę kończył. Jeśli ci się filmik podobał, daj łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał. Jeśli jesteś nowy oczywiście. O, jedzie autko, poczekamy. Oczywiście, no, daj łapkę w górę, tak jak mówiłem. No i cóż, trzymajcie się, widzimy się w następnych motovlogach.